Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest dzisiaj poniedziałek, czternasty dzień lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Robię dosyć eksperymentalny film, ponieważ po raz pierwszy nagrywam w rozdzielczości osiem K. Czy coś z tego wyjdzie, nie wiem, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że tak. Proszę Państwa, przez kilkanaście ostatnich tygodni nic nie robiłem. Miałem takie problemy troszeczkę, po prostu musiałem się zastanowić, zast-, musiałem przemyśleć pewne historie, o których się dowiedziałem, które sam spostrzegam, postrzegałem przez ostatnich parę lat i tak dalej, i tak dalej, ponieważ wbrew pozorom nie jest to takie proste. I jeżeli człowiek widzi pewne rzeczy, których nie widzą wasi najbliżsi w okolicy, sąsiedzi, znajomi, rodzina i tym podobne, to tak się człowiek zastanawia nad tym wszystkim, a może się mylę. A często powtarzam, że bardzo, ale to bardzo chciałem się mylić, bardzo, bardzo chciałem się mylić we wszystkim. Dlaczego? No z prostej przyczyny, bo gdybym się mylił, to znaczy, że po prostu w naszym przyszłym życiu, świecie za, za miesiąc, za tydzień, za dwa miesiące, za pół roku, za pięć lat, że, że się nic nie zmieni, że będzie lepiej, może miejscami trochę gorzej, ale generalnie lepiej i tak dalej, i tak dalej. Ale niestety jestem głęboko przekonany, że to nie do tego zmierza. Dlaczego? No dlatego, że właśnie mam własne, własne obserwacje, nie tylko to, gdzie usłyszałem, co usłyszałem na różnych kanałach, w różnych częściach świata, ale również mam własne spostrzeżenia. Własne spostrzeżenia, które robiłem w ostatnich przynajmniej pięciu, sześciu latach. Ja tak bliżej polityką się zainteresowałem w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ale wcale nie znaczy, że nie zauważałem pewnych rzeczy wcześniej, że nie przyglądałem się i wyciągałem jakieś wnioski, które gdzieś tam przy okazji różnych dziwnych, nawet czasami programów artystycznych zauważałem pewne rzeczy na różnych, w różnych telewizjach, w różnych częściach świata, żeby nie było wątpliwości, nie mówię tutaj o polskiej telewizji. Dlaczego? Dlatego, że proszę Państwa, to co się dzieje na świecie, to nie jest żadna polska specjalność. Polacy jak stado baranów wykonują cudze polecenia od wielu, wielu lat. Wykonują cudze polecenia. Rozgrabienie tego wszystkiego, co zostało po P R L-u. Yy, ach, mnóstwo rzeczy. Ja przez ostatnich tam kilka miesięcy, kilkanaście może miesięcy, Porównywałem to, co się dzieje w Rosji, z tym, co się działo i dzieje w Polsce. I proszę Państwa, jestem głęboko przekonany, że mamy tych samych wykonawców i tych samych zleceniodawców i tych samych nauczycieli, tych naszych wybitnych specjalistów od ekonomii, od polityki, od, od, od zdrowia, od, od świata, od wszystkiego. No, takie drobne przykłady. Pamiętacie, u nas wchodziła ustawa odnośnie ochrony języka polskiego, to paręnaście lat temu było, że tu sklepy się mają tylko po polsku nazywać i tak dalej. W Rosji to samo, ochrona języka rosyjskiego. Że y, y, zmiany dotyczące służby zdrowia. Kiedyś to była służba zdrowia, a w tej chwili to są usługi medyczne. Te same ustawy, identyczne ustawy w Rosji, w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że i w Rosji, i w Polsce piszą ci sami specjaliści zagraniczni. To, że nasz Sejm czy ich Państwowa Duma przyjmuje, to wcale nie znaczy, że oni są autorami tego. To są zewnętrzne firmy konsultingowe, które po prostu wykonują pewne polecenia kapitału zagranicznego. Niestety, niestety, ponieważ tak jak powiedziałem, wielokrotnie już o tym mówiłem, bardzo, ale to bardzo chciałbym się mylić. Niestety nie mylę się. To jest przykre, ale nie mylę się. Proszę Państwa, ja wiem, że normalny człowiek to nie uwierzy w pewne rzeczy. Po prostu to jest niemożliwe. No jak? No, bandyci, złodzieje. Ja też w to nie wierzyłem i od czasu do czasu się łapię na tym, że nadal mam problemy z uwierzeniem takim w stu procentach. Ale gdybym tylko bazował na tym, że gdzieś usłyszałem na różnych kanałach światowych, w, nie wiem, w Ameryce, w Wielkiej Brytanii, czy w Rosji, czy, czy w, gdziekolwiek indziej, że tylko tam usłyszałem i na tej podstawie chcę sobie wyciągnąć wnioski, to ach, miałbym jakąś, jakiś tam cień szansy, że może się mylę. Ale proszę Państwa, ja pewne rzeczy sam zauważyłem. Ja pewne rzeczy sam zauważyłem. Rozsypka z Rosji w, tej, w tym obecnym wydaniu jest tak widoczna poza czterema miastami. Cztery miasta są przygotowane na pokaz. W związku z tym agenci, byli agenci C I A, którzy przyjeżdżali do Rosji i nadal przyjeżdżają, oni są zachwyceni Rosją, Putinem, jak to super, hiper i tym podobne rzeczy, ponieważ oni nawet nie wiedzą, co się dzieje w polityce wewnętrznej kraju. Oni nie wiedzą, jak ta ekipa, która przyszła z Putinem, rozkradała kraj. Oni nie zmienili niczego, oni zmienili złodziei. Po Jelcynie zmienili tych złodziei, którzy bardziej reprezentowali kapitał brytyjski, na tych złodziei, którzy bardziej reprezentują kapitał amerykański. I to jest chyba wszystko, tak mi się wydaje. Nic, nic poza tym się nie zmieniło. No i tak to niestety wygląda. Proszę Państwa, kilka dni temu widziałem materiał przy, rosyjski. Pani naukowiec, ona chyba jest jakimś wicedziekanem, zastępcą dziekana, prodziekanem, e, chyba na tej w Rosyjskiej Akademii Nauk, w każdym razie naukowiec. Pani, która po prostu jest odważną kobietą, ponieważ ona z imienia i z nazwiska obnaża te wszystkie słabości, które dotyczą Rosyjskiej Akademii Nauk. Rosyjska Akademia Nauk się już nie powinna w ogóle nazywać Akademią Nauk, ponieważ tam nauki nie ma. Tam jest jedno zwykłe, totalne oszustwo. Szef Rosyjskiej Akademii Nauk to jest kumpel, przyjaciel pana George'a Sorosza.
Dlaczego? No bo szef Rosyjskiej Akademii Nauk to jest ukraiński Żyd, a pan George Soros to jest węgierski Żyd. Oni są zaprzyjaźnieni z sobą. Soros finansował pewne rzeczy, być może nadal finansuje i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to nie jest przypadek. Nie wierzę w to, że to jest przypadek po prostu. Takich przypadków nie ma, to się nie zdarzają takie przypadki. To musi być przygotowane i to jest przygotowane. Żeby nie było wątpliwości, to nie przygotowano przez rok, dwa czy pięć. Nie, nie, nie. To przez kilkadziesiąt lat przygotowano. Jak usłyszałem na różnych mądrych kanałach i oczywiście na wielu, dlatego też mam wyrobione zdanie na ten temat, pewne zmiany tutaj na terenie Europy Wschodniej zaczęły się w roku osiemdziesiątym piątym, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Proszę Państwa, to nie jest tak, że ktoś chce coś zmienić i jutro zmienia. Nie, to nie jest tak. To jest wszystko przygotowywane, opłacani są ludzie. Proszę Państwa, często macie Państwo dwie grupy ludzi. Jedni są przeciwko czemuś, drudzy są za tym czymś. Proszę Państwa, ale oni mogą mieć jednego zleceniodawcę. Ten sam człowiek może im płacić, żeby byli jedni za, drudzy, żeby byli przeciw. Dlaczego? Bo łatwiej pewne rzeczy wprowadzić w ten sposób. Bardzo dobrze jest mieć skłócony naród. Bardzo dobrze jest mieć głupi naród. Proszę Państwa, o głupich narodach, o głupim narodzie mówią wszędzie. W Ameryce, w Rosji, w Wielkiej Brytanii, w Polsce. Wszędzie mówią o tym. Dlaczego? No bo to jest świadome działanie. Ten system kształcenia, wykształcenia w tej chwili jest tak żałosny, że głowa mała. Naprawdę to jest taka totalna niekompetencja, że jest to wręcz przerażające. Czy to jest głupota kogoś? Nie, proszę Państwa, to jest świadome działanie, tak ma być. Głupimi narodami łatwiej rządzić. I to od, właśnie o to wszystko chodzi. To jest przerażające, ale tak właśnie wszystko o to chodzi. Jeżeli Państwo chcecie zrozumieć, co to, co się dzieje u nas w Polsce, co się będzie działo w Polsce, to musicie wiedzieć o tym, co się dzieje na świecie i co się będzie działo na świecie. A zacznijcie od zapoznania się z definicją pod tytułem Okno Overtona. Zrozumiecie, dlaczego pewne rzeczy tak się podaje, tak się podaje, tak się podaje. Proszę Państwa, w Rosji czy w Polsce ten internet jest identyczny. Masę fake newsów, kłamstw i tak dalej, i tak dalej. Po co? A no dlatego, że to są często ludzie opłacani. Oni mają płacone, żeby pewne rzeczy przekazywać w taki czy w inny sposób. Wszędzie, na całym świecie to się tak odbywa. To nie jest takie proste, że można powiedzieć, wysłuchać jeden czy drugi kanał i wszystko wiem. To jest nieprawda. Mało tego, za niedługo w ogóle nie będzie można odróżnić, co jest prawdą, czy co jest kłamstwem. Wiecie dlaczego? Ponieważ to, co się dzieje ze sztuczną inteligencją w tej chwili, jeżeli popatrzycie, nie wiem, mnie w każdym razie YouTube podrzuca pewne, pewne rzeczy, pewne memy. Proszę Państwa, czasami trudno odróżnić, czy to faktycznie mówi Trump, czy to mówi, czy to zostało wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Dotyczy to Trumpa, Macrona, Putina. Bardzo dużo w tych trzech ludzi się w tych różnych memach ukazuje. A to tańczą, a to gdzieś tam grają na bałałajce i tak dalej. To jest wszystko wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Czasami nawet się zastanawiałem, miałem wątpliwości, żeby do, dokonać oceny, nie mówię w tej chwili o tych trzech panach, ale w ogóle, żeby dokonać oceny, czy to, co widzę, jest prawdziwe. Ostatnio obejrzałem przepiękną piosenkę śpiewaną na jakimś tam tych z cyklu The Voice gdzieś tam amerykańskiej. Pan śpiewał dla rodziny, którzy tam go porzucili, on tam dla syna i tak dalej. I proszę Państwa, byłem przekonany, że to jest faktycznie ten, ta piosenka wykonywana gdzieś tam, ale za chwilę tę samą piosenkę ten sam wykonawca w różnych konfiguracjach przerobioną przez sztuczną inteligencję widziałem na różnych, na, na wielu różnych innych kanałach. Sam nie wiem, czy to była prawda, czy to zostało wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Tak to jest. Amerykański kanał Redacted, Natalia i Clayton Morris. Oni już od wielu lat mówią, że archiwum internetowe zostaje wyczyszczone. Nie będzie można sięgnąć do pewnych archiwalnych rzeczy, żeby porównać, czy to jest prawda, czy nie. Nie, niestety tego nie będzie. Dlatego, proszę Państwa, spieszcie się. Zwłaszcza dotyczy to ludzi młodych. Wychowani na smartfonach będą łykali wszystko jak świeże, ciepłe bułeczki. Dotyczy to wszystkiego. Naszego wykształcenia, naszego zdrowia, naszego wyżywienia, wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego. Miej odwagę być mądrym, jak mówił Horacy. Pamiętajcie, okno Overtona to jest okno, przez który, przez które powinniście się nauczyć patrzeć na świat. Miłego dnia Państwu życzę.
И что получается, что у нас наук в Российской Академии нет? Там экспертная деятельность. Я озвучила только совершенно вот отдельные эпизоды. Вот, общая картина так страшна, что ответы из СК, гэ пэ, эм вэ дэ, эф эс бэ просто не пришли. Видимо, эти госорганы не интересуются вопросами госизмены и технологического суверенитета России. То есть российские научные журналы стали американскими.
Gdy do murów klajstrem świeżym przylepiać zaczną obwieszczenia, gdy do ludności, do żołnierzy na alarm czarny druk uderzy i byle drab, i byle szczeniak w odwieczne kłamstwo ich uwierzy, że trzeba iść i z
Показало это вопиющие факторы кражи российской интеллектуальной собственности. Власти полностью защищают, полностью покрывают. У меня вопрос. Российская власть, на кого работаешь?
Proszę Państwa, to kanał pana Antoniego Hardina, Rosjanin, dziennikarz opozycyjny, materiały opozycyjne pokazuje.
armat walić, mordować, grabić, truć i palić, gdy zaczną na tysiącną modłę ojczyznę szarpać deklinacją i łudzić kolorowym godłem i judzić historyczną racją.
Cytowałem go już kiedyś, czy on jest wiarygodny, czy on jest przez kogoś opłacany, nie mam pojęcia, ale pokazuje, na pewno materiały pokazuje takie, które przynajmniej są prawdziwe, jeżeli nie wszystkie, to w jakiejś części, ponieważ widuję również te materiały w różnych innych przekazach, nawet w tych oficjalnych.
Pięć i chwale i rubieży o ojcach, dziadach i sztandarach, o bohaterach i ofiarach, o bohaterach i ofiarach. Gdy wyjdzie PiS, pastor, rabin, pobłogosławić twój karabin, bo mu sam Pan Bóg szepnął z nieba, że za ojczyznę bić się trzeba.
Kwestia interpretacji to już jest osobna historia. Przypomnę kanał, tutaj nazwa Anton Hardin, a tu chcę Państwu przedstawić taki dowcipny materiał dotyczący tego, jak młodzież rosyjska przygotowuje się do udziału w specjalnej wojennej operacji na, na, na Ukrainie.
Kiedy rozścierwi się rozchami wrzask liter z pierwszych stron dzienników, a stado dzikich bab kwiatami obrzucać Nie żołnierzyku,
Том, что кого-то куда-то нужно вернуть откуда-то, кто-то другой собирается в окопы под осуждающие комментарии зет-патриотов.
Собираемся на СВО. Поскольку я знаю, что можно самим много приобретать на СВО, посмотрим, что есть в моем гардеробе. Вот такой вот кроп-топ клубничный, да, камуфляжный, чтобы можно было прятаться в каком-нибудь, может, клубничном, малиновом таком кустарнике. Следующий такой костюм Черной пантеры, может, для ночи, ночного видения, чтобы прятаться в ночи. Вот он такой весь черненький. И последнее, такой с пиджачком, когда нужно будет заключать перемирие. Вот с таким пиджачком он застегивается, и все. Как вам мои образы на СВО? Жду в комментариях.
Классные образы. Какой модный перчик. Нет, это не сын Шойгу, конечно. И не Соловьева, хотя есть что-то общее. Но вот клубничному жилету штаны бы коричневые. Попрактичнее будут, не так видно на них. Глину имею в виду налипшую, конечно же. Не
Bujać to my panowie szlachta. O przyjacielu nieuczony, mój bliźni z tej czy innej ziemi, wiedz, że na trwogę biją w dzwony. Króle z panami brzuchatymi, wiedz, że to bój jak randa zwykła, gdy ci wołają broń na ramię, że im gdzieś nafta z ziemi sikła i obrodziła dolarami, że coś im w bankach nie sztymuje, że gdzieś zwęszyli kasy pełne lub upatrzyły tłuste szuje. Cło jakieś grubsze na bawełnę, rżnij karabinem w bruk ulicy. Twoja jest krew, a ich jest nafta. I od stolicy do stolicy zawołaj bronią swej krwawicy. Bujać to my panowie szlachta, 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 bujać to my panowie szlachta.